Materiał powstał we współpracy ze sklepem czytio.pl. Znajdziecie tam najnowsze czytniki e-booków w świetnych cenach. Cześć wszystkim! Dziś przygotowaliśmy dla Was porównanie dwóch e-notatników Onyx Boox Go 10.3 kontra Amazon Kindle Scribe 2024. Miłego oglądania! Zacznijmy od ekranu. Onyx Boox Go 10.3 posiada ekran e-ink, karta 1200 o rozdzielczości 300 pikseli na cala oraz przekątnej 10,3 cala. Kindle Scribe 2024 posiada ekran o przekątnej 10,2 cala oraz rozdzielczość 300 pikseli na cala. Producent nie podał więcej szczegółów. Go 10.3 wyróżnia się na tle konkurencji tym, że posiada możliwość dostosowania trybu odświeżania do potrzeb użytkownika. Takich trybów znajdziemy aż 4, a dokładniejsze informacje znajdziecie w filmie w pełni poświęconym temu czytnikowi. Link znajdziecie w opisie. Scribe posiada jeden domyślny tryb odświeżania. Można jedynie dostosować jego częstotliwość. Onyx nie posiada wbudowanego podświetlenia, co wzmacnia wrażenia pisania jak na kartce papieru, dzięki zredukowaniu warstwy ekranu. Scribe podświetlenie posiada wraz z możliwością zmiany jego barwy. Tak prezentuje się ta funkcja na Scribie. Podświetlenie ułatwia czytanie w ciemnych pomieszczeniach. Onyx jest bardzo cienki oraz lekki. Grubość czytnika wynosi 4,6 mm, a waga 375 gram. Materiały wykonania są przyjemne oraz eleganckie. W górnej części znajdziemy przycisk uruchamiający. W dolnej części znajduje się port USB-C, głośniki oraz mikrofon. Kindle Scribe jest również elegancki. Jego waga wynosi 433 gramy. Na tylnej części czytnika znajdziemy antypoślizgowe gumki, które świetnie sprawdzają się podczas notowania. E-notatnik jest stabilniejszy i nie ślizga się. Przy bocznej krawędzi znajdziemy port USB-C oraz przycisk uruchamiający. Przejdźmy do podzespołów. Go 10.3 został wyposażony w ośmiordzeniowy procesor Qualcomm oraz 4 GB pamięci RAM. Pamięć wewnętrzna wynosi 64 GB. Notatnik posiada wbudowany głośnik, mikrofon oraz akcelerometr. Pojemność baterii wynosi 3700 mAh. Dodatkowo czytnik ma wbudowane Wi-Fi oraz Bluetooth. Producent Scribe'a nie podaje szczegółowych informacji na temat tego e-notatnika. Jest on dostępny w trzech wariantach pamięci wewnętrznej: 16, 32, 64 GB. Posiada Bluetooth oraz Wi-Fi.
System operacyjny Onyx Boox to Android, co pozwala nam na pobieranie aplikacji ze sklepu Google Play. Kindle posiada swój własny system operacyjny oparty na Linuxie. Podczas czytania użytkownik ma dostęp do wielu modyfikacji tekstu. Możemy zmienić czcionkę, jej rozmiar, odstępy między linijkami czy marginesy. W wyposażeniu każdego z dziś prezentowanych e-notatników znajdziemy rysik. Do Onyxa otrzymujemy rysik w kolorze czytnika. Jest on lekki oraz świetnie leży w dłoni. Aby dowiedzieć się, jak wgrać pliki na wasz czytnik, sprawdźcie nasze pozostałe filmy. W zestawie z Kindlem znajdziemy rysik z dodatkowymi funkcjami. W przedniej części znajduje się przycisk, który zmienia typ narzędzia do pisania na marker, dzięki czemu użytkownikowi łatwiej i szybciej coś podkreślić. W tylnej części znajduje się gumka do zmazywania. Rysik trzyma się wygodnie w dłoni. Jedyny minus to duża wrażliwość przycisku do zmiany narzędzia. Podczas notowania przypadkowo można go kliknąć. Przejdźmy teraz do możliwości notowania w naszych plikach. Onyx oferuje sporą dowolność. Możemy pisać, podkreślać, zakreślać każde miejsce w naszej książce. Możemy wygodnie oraz bez ograniczeń notować. Scribe nie oferuje takiej dowolności, ale również posiada ciekawe rozwiązanie. Po napisaniu notatki w wybranym przez nas miejscu, czytnik przesuwa tekst książki, umieszczając w tym miejscu nasze zapiski. Przejdźmy teraz do porównania funkcji notatnika. W obu czytnikach znajdziemy wiele gotowych szablonów, które ułatwią nam prowadzenie naszych notatek. Przejdźmy do funkcjonalności Onyx Boox Go 10.3. Oferuje on 5 narzędzi do pisania oraz 16 odcieni pisaka. Możemy również dostosować grubość linii. Z dostępnych funkcji możemy dodawać gotowe kształty, które dowolnie możemy modyfikować. Wypełniać kolorem stworzone kształty, dodawać tekst za pomocą klawiatury, korzystać z funkcji AI, która na przykład poprawia narysowane przez nas figury. Użytkownik może dodawać notatki głosowe, obrazy do swoich notatek, czy porządkować stworzone wcześniej notatki, przenosząc je po całym zeszycie.
Ten e-notatnik pozwala na konwersję odręcznego pisma, nawet w języku polskim. Przejdźmy teraz do funkcjonalności notatnika w Kindle Scribe 2. E-notatnik oferuje 4 narzędzia do pisania oraz 5 grubości linii w konkretnych narzędziach. Użytkownik oprócz tworzenia notatek może przenosić elementy za pomocą narzędzia lasso, kopiować elementy czy konwertować pismo odręczne na tekst. Niestety przez brak polskiego języka czytnik nie odczytuje polskich znaków. Podczas nagrywania mieliśmy problem z konwersją. Problem powtórzył się kilkukrotnie, co wcześniej się nie zdarzało. Obydwa urządzenia posiadają przeglądarkę internetową. Onyx Boox Go 10.3 kosztuje około 1800 zł, natomiast Amazon Kindle Scribe 2 455 euro, czyli około 1900 zł. Który e-notatnik jest waszym faworytem? Dajcie znać w komentarzach. Zapraszamy Was również na nasze pozostałe media społecznościowe. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Jeżeli chcecie kupić czytnik i macie jakieś pytania, śmiało piszcie. Postaramy się Wam pomóc. Jeżeli interesują Was czytniki e-book oraz e-notatniki, zasubskrybujcie nasz kanał. Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia, do usłyszenia.